Okej, mam coś więcej do powiedzenia? Nie. Okej. Przewróć stronę. Zerkasz. Tak. Przewróć stronę. Okej. Przewracam stronę. Przewróć stronę. Przerwa. Nie chce mi się z tobą gadać. Pobaw się ze mną. Tak. Okej. Przewróć stronę. A tak to było bardzo dużo wszystkiego, bo patrzyłeś, mówiłeś, potem nie patrzyłeś, zapytam jeszcze raz. Przewróć stronę. Nie. Przerwa? Nie. Nie chce mi się z tobą gadać? Nie. Pobaw się ze mną? Patrzysz na mnie, mówisz, pobaw się ze mną. Ups, pomyłka? Nie. Chcę jeszcze jedno słowo z tej strony? Patrzysz? Tak. Jeszcze jedno słowo z tej strony. Powiedziałeś, pobaw się ze mną. Przewróć stronę, przerwa, nie chce mi się z tobą gadać, pobaw się ze mną. Jestem tutaj, hello, umieram z nudów, masakra, nie przeszkadzaj mi, jak rozmawiam. Tak, patrzysz na mnie, mówisz tak. Jestem tutaj, hello. Patrzysz, tak, jestem tutaj, hello. Ups, pomyłka. To jeszcze jedno słowo z tej strony. Tak jedno oko patrzy, drugie oko nie patrzy. Tak. Chcę jeszcze jedno słowo z tej strony, czy nie? Nie chcę jeszcze jednego słowa z tej strony. Nie patrzysz na mnie i nic nie mówisz, rozumiem, że nie. Idź do kategorii? Nie. Wracamy do głównej.
Uśmiechasz się, a nie patrzysz. Tak, wracamy do głównej. Okej, powiedziałeś, pobaw się ze mną, jestem tutaj, hello.